Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie tradycyjnie jak zawsze przegląd newsów w poniedziałek. Obawiam się, że wam tego przeglądu newsów nie zrobię. No, porządki świąteczne, jeszcze generalnie w mieście był kwestii, no to kupiłem nową książkę sobie tam. No i co, tutaj mam sobie kolę, sobie popijam. No i co? Zaczynamy przeglądzik newsów. Pierwszy news to jest taki, że Komisja Wenecka w sprawie Trybunału Konstytucyjnego dała zalecenia, że Polska co prawda może unieważnić wyroki Trybunału, które były złożone w złym składzie, ale jednocześnie musi publikować z odpowiednim zastrzeżeniem. Ja generalnie uważam, no oczywiście, że tak powinno być, nie? No, opublikować wyroki Trybunału Konstytucyjnego można, natomiast no powinno być odniesienie właśnie, że nie będziemy się do nich stosować, ponieważ skład Trybunału Konstytucyjnego był niewłaściwy, nie? No generalnie no tak czasami się zdarza. No i tyle, nie? No generalnie wiecie, cały ten zamęt z tym Trybunałem Konstytucyjnym to jest zrobiony przez PiS, ponieważ to PiS spowodował, że może ten Trybunał jest w takim składzie, jakim jest, nie? Gdyby pisowcy tam nie dawali swoich ziomków, no to całego tego problemu by nie było, nie? Tak można po prostu się domyślać. No, a jeśli byście słyszeli w tle jakąś taką muzykę, dudnienie czy coś, no to sąsiad po prostu puszcza muzykę, nie? No to tutaj już chyba wiecie, domyślacie się. No i co, no tak to niestety by było, nie? Kolejny news. No to jest sprawa Wigilii, nie? Generalnie chodzi o to, że rząd planuje, by Wigilie były dniami wolnymi od pracy, tak jak święta, nie? Tak jak niedzielę, tak jak soboty. Wiecie, ja generalnie nie jestem bardzo wierzący. Ja do religii mam stosunek taki, no, że no, religia to jest opium dla ludu, nie? No to jest po prostu opinia, opium dla ludu, no i no jest generalnie religia według mnie zbędna. Niemniej ja nie mam problemu, żeby sobie poświętować z osobami wierzącymi, czy to z bliskimi, czy to sobie złożyć życzenia. Tak samo nie ma problemu w tym, żeby te święta były dniami wolnymi od pracy, ponieważ Ponieważ no ludzie też chcą sobie odpocząć od pracy, nie? No ja generalnie lubię sobie odpocząć od pracy i no 3 dni wolnego, no to jest taki czas no całkiem niezły, nie? Jeszcze jak jest odpowiedni układ kalendarza w roku, no to te Wigilie, te święta, to no to potrafi się z tego, potrafiłoby się z tego zrobić nawet 5 dni pod rząd, nie? Przy odpowiednim ustawieniu kalendarza. No zawsze też na przykład można sobie tam jeden dzień wziąć wolnego, różnie to może być, nie? No i to jest taka sytuacja po prostu właśnie według mnie fajna, nie? No generalnie ja, wiecie, ja lubię się opierdzielać, nie? Ja lubię się opierdzielać i no i to tak jest, nie? Generalnie jak ja bym mógł, to bym cały dzień leżał brzuchem do góry, no ale no niestety nie mogę. Aczkolwiek ja muszę się wam przyznać, że ja na przykład w swojej pracy schudłem, nie? Ja na przykład w swojej pracy schudłem. Dzisiaj się tak przeglądam przed lustrem, kurczę, brzuch mi spadł, nie? Co to ten, wiecie, ja generalnie bez tego brzucha tak chudzielec patekowaty wyglądałem, no i teraz chyba niestety też tak będę wyglądać. No niektórzy mówią mi, że to dobrze, inni mówią mi, że to źle. Wiecie, na przykład <laughs> dziecięce aktorki mi mówią, że ja bym dobrze z brodą wyglądał, nie? Też tak czasami miewam, no. No inni ludzie też mi tak mówią, tak jak dziecięce aktorki. To też taka jest sprawa. Kolejny news, no to jest sprawa uchylenia immunitetu Kaczyńskiemu. Chodzi o to, że on tam jest oskarżany przez pewnego antypisowskiego aktywistę o to, że pan Jarosław Kaczyński go spoliczkował, nie? Tam na jednym wiecu, jak są te miesięcznice smoleńskie i tam PiS no, urządza sobie te miesięcznice, no niektórzy się temu sprzeciwiają i próbują to śmieszać. Ja generalnie uważam, że najlepiej te miesięcznice olać. No ale generalnie tam doszło do przepychanki, w wyniku której no, został spoliczkowany jeden z aktywistów, przynajmniej ten aktywista tak twierdzi, no i zgłosił to na policję. No i Sejm generalnie zgodził się uchylić ten immunitet panu Kaczyńskiemu. No tam też niektórzy się wyłamywali z PSL-owców przy generalnie tam ludzi z Polski 2050, żeby pociągnąć pana Jarosława Kaczyńskiego do odpowiedzialności. No tam też generalnie z tym uchyleniem immunitetu to też jest sprawa tej komisji poselskiej.
Chodzi o to uchylenie się pana Ziobry przed stawienie się przed komisję śledczą. No będzie ciekawie, jeśli zawiną pana Ziobrę i go aresztują. Na razie no jest ta sprawa z panem Jarosławem Kaczyńskim. No to ja myślę, że tam pan Jarosław Kaczyński jakiegoś wielkiego wyroku nie dostanie. No to się najpewniej skończy na jakiejś tam rekompensacie pieniężnej, tak podejrzewam. Niemniej no dobrze jest, że pan Jarosław Kaczyński odpowie za swoje zachowanie. No i tyle, nie? No generalnie to jest to według mnie w porządku. Jestem jak najbardziej za tym. Kolejny news, no to jest sprawa tego stanu wyjątkowego w Korei Południowej, gdzie po prostu tamtejszy prezydent wprowadził bezpodstawnie po prostu stan wyjątkowy w całym kraju. Generalnie no to no stan wojenny, nie? No i generalnie ludzie są potem oburzeni i protestują przeciwko działalności prezydenta, chcą go odwołać. Uważam, że takie zachowanie prezydenta jest złe. Ja generalnie nie jestem fanem stanów wyjątkowych, stanów nadzwyczajnych, ale też na pewno nie powinny być te stany wyjątkowe robione po prostu bezpodstawnie, nie? No to jest generalnie szkodliwe takie coś. To może prowadzić do tego, że ludzie stracą zaufanie do państwa i może to być bardzo szkodliwe, nie? No zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie. To jest kola jakby co, ja nie piję żadnego alkoholu ani nic takiego, nie? Kolejny news, no to jest sprawa szesnastolatki z Ukrainy, która szpiegowała dla Rosji. Generalnie ona tam została złapana na gorącym uczynku. Ona tam fotografowała jakieś obiekty, którymi się interesuje Rosja. No i została generalnie złapana. Ja generalnie nie popieram odpowiedzialności karnej dzieci, nawet w takich sprawach jak szpiegostwo podczas wojny, czy podczas jakichś tej dziewczynce tam grozi dożywocie. Ja uważam, że Dzieci nie powinny odpowiadać karnie nawet w takich poważnych sprawach jak szpiegostwo, nawet jak zabójstwo czy inne. Ja generalnie uważam, że dzieci w ogóle powinny nie odpowiadać, w ogóle nie powinny odpowiadać karnie, powinny być bezkarne, powinny móc popełniać wszelkie przestępstwa, w tym także te najcięższe, bo ja uważam, że dzieci są ważniejsze od dobra państwa, od dobra społecznego. Po prostu dzieci są najważniejsze, nie? Struktura państwa nie jest istotniejsza od życia dziecka, od dobra dziecka. No, generalnie ta dziewczyna miała jakiś powód, że tak robiła. Oczywiście to jest złe, ja nie popieram szpiegostwa, natomiast generalnie ja uważam, że dzieci nawet za najcięższe zbrodnie, najcięższe przestępstwa nie powinny odpowiadać karnie. Tak ja uważam, jestem przeciwnikiem odpowiedzialności karnej dzieci. No i tyle, nie? Takie jest po prostu moje zdanie, moja opinia. Nie chcę, żeby to brzmiało jako jakieś tam nawoływanie czy coś. Natomiast po prostu dzieci są według mnie ważniejsze od państwa, od wszystkich innych wartości. No szkoda, że ta dziewczynka taki los spotkał. No źle, że ona tam fotografowała te obiekty oczywiście. Natomiast no generalnie to jest dziecko, nie powinno dostać dożywocia czy innych tego typu wysokich kar. Nawet jeśli narażała innych ludzi na utratę życia i zdrowia, no to dożywocie jest według mnie za surową karą. Uważam, że dzieci nie powinny dostawać tak wysokich kar. W ogóle nie powinny dostawać kar za przestępstwa. Tak jest moje po prostu zdanie. No niestety takie jest prawo w Ukrainie, jakie jest, nie? No może kiedyś sobie wybiorą innego prezydenta, który im to zmieni. No i tyle, nie? Generalnie takie mam przekonania w tej sprawie. No oczywiście prawa dzieci zawsze należy bronić za wszelką cenę, nie? To też jest inna sprawa. Natomiast no w miarę możliwości najlepiej zmieniać władzę i po prostu prawa legalnymi metodami, ja zawsze tak uważam. To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym przeglądzie newsów. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.